Dobra, gdzieś tu siadamy chyba. Przynajmniej na piechotę zapierdzielę.
Dobra, wal. Włączyłeś desygnator? Okej. Dobra.
Czekajcie.
Jest.
Zdjęta?
Zdjęta.
Dobra, dobra, słuchaj, bo mi się wydawało, że tu gdzieś jeszcze była jedna szyłka za tym wzgórzem, tylko że to bliżej, gdzie właśnie krąży Venom.
Weź mnie.
Damian, tu z lewej... O, właśnie, tutaj.
O, tu mam taką polankę siądziemy.
Dokładnie.
Tylko nie wiem,
No my się za cholery
Dużo
czy coś nie zaczepiam.
Dobra, ląduj, śmiało, śmiało, śmiało.
Na środku skrzyżowania stoją B R D, B M P i T trzydzieści cztery.
Ty widzisz, Black, ile tam piechociarzy jest?
Dobra, wysiadka, panowie. Kurde, zapomniałem sobie wziąć ten.
I, i, ja, ja mam na termowizję, to mogę zobaczyć.
No, okej. Jeszcze na, na, na drodze masz mnóstwo kontaktów.
E, tak, to, to, to jest sama ża żandarmeria, same wojsko, bo cywile zostali, e, mam tutaj pełno trupów cywili.
Dobra, mam jakąś siłkę,
Leży.
Okej.
tylko nie wiem, czy to nie jest zdjęta.
Dobra, no to Black, no możemy, możesz otwierać ogień po prostu do wszystkiego, co tam jest.
Nie, to jest zdjęta.
Jak słychać.
Oprócz ludzi na wzgórzu.
Tak, ale no nie widać tego, znaczy ja nie widzę na pewno tutaj. No patrzę też. No dobra, właśnie zauważyłem za wzgórzem. Wezmę trochę wyżej podlecę.
No tu są masz trzy, tu są masz cztery pojazdy opancerzone.
Kurczę, jest. Dobra, weź wal, wal. Co? Tylko gdzie rakieta?
R, y, u, usłyszałem uderzenie gdzieś tutaj o pobliskie wzgórze.
Jest e, szyłka, jest szyłka, w prawo, w prawo. Na środku e, tego, znaczy takiej dróżka, weź teraz gdzieś niżej. Dobra. Nawet dwie szyłki chyba. Dobra, rakieta poszła teraz najprawdopodobniej w to, bo widzę, że skręciła tam. Okej.
Grze, Grzechu, uważaj, bo na dole jest T trzydzieści cztery.
Jeszcze tu jedna coś jest. Coś tam jedzie.
Ej, yy, Psycho Blackbird, mamy T trzydzieści cztery w tym obozie.
To też.
Na północ od Radio Tower.
Black Shadow. O, na lewo, dobra. Jest czołg. Jest czołg, wyjechał na lewo.
Daj, jeden zdjęty. Na, na lewo będziecie mieli T trzydzieści cztery w bazie. Wyjeżdża właśnie.
Tak, właśnie do niego otworzyliśmy ogień.
Damian ranny.
Dostał.
Dostał, centralnie.
Jeszcze jedzie skubany.
Dobra, ludzie na wzgórze radzę się jakoś cofnąć za grań, albo Bartek chyba zbiegł, to nie siedzi.
Dobra.
Ma ktoś morfinę może?
Pod minaretem jeden jest.
Ja mam tutaj plecak morfiny.
Ale kto mówi gdzie jest?
E, Grześ ma morfinę na wzgórzu, zaraz ci powiem jak na na mapę.
Nie, dobra, ty jesteś na gdzieś indziej.
E, Black, jest bardzo dużo kontaktów na skrzyżowaniu. Na skrzyżowaniu i ponad skrzyżowaniem. Tam, gdzie była pozycja tam pierwszej szyłki, którą tam...
Je, jeden
E, są
Coś tam jedzie, jakiś pojazd tam jedzie.
jest sztab.
A to cywilne, to chyba U A S.
E,
Będziemy grać?
Yy, U A S.
Bartek, czekaj na mnie.
Tutaj mam pewne wątpliwości co do tego T trzydzieści cztery. Czy jeszcze nie działa.
Co, co to było? E, zastrzeliłeś naszego, e, Black. Tak, Grzesia.
Tak.
Schodzimy do miasta.
Psychol został zabity przez Grzecha.
To poczekaj, uważajcie, bo teraz Bartek wchodzi, Jafra, ogólnie już parę osób wchodzi do miasta. Także starajcie się nie, nie walić.
To uważajcie, bo...
Ej, trzymajmy się w kupie jakoś. Bo tak...
Cysterny to mogę latać.
Dobra, Grzesiek w środku. Tylko nie wiem po co.
Okej.
Staram się.
Podlecę tam.
Dobra,
No, idealnie.
Czy ktoś jeszcze wsiada do śmigła?
Tak, Grześ
Ja wiem, no ani raz.
Ja, ja już jestem jakieś dwieście metrów.
Czekam.
E, Grześ w śmigle.